To miał być tylko zwykły pierścień, ale od momentu, gdy go otrzymała, zaczęli umierać ludzie. Virginia Oldoini, słynna hrabina Castiglione, kochanka Napoleona III, kobieta, która miała wpływ na królewskie decyzje i losy całych rodów. W 1866 roku otrzymała tajemniczy pierścień bez nadawcy. Czerwony kamień oprawiony w złoto. Miał być prezentem, ale nie był. Zaraz po tym, jak go założyła, zginął jej kuzyn. Spadł z konia bez powodu. Kilka dni później służąca, która czyściła jej biżuterię, zmarła na dziwną gorączkę, a sama hrabina zaczęła mówić, że słyszy głosy w lustrze i widzi przyszłość. Tylko że zawsze była pełna śmierci. Historycy wierzą, że pierścień był przeklęty, pochodzenia okultystycznego, prawdopodobnie związany z tajnym stowarzyszeniem, które chciało uciszyć Virginię, zanim wyjawi sekrety dworu. Do dziś pierścień zaginął, ale mówi się, że kiedy znów się pojawi, przyniesie śmierć temu, kto go założy.